Siema. Pewnie część z was wie, że ślub to jest ważne wydarzenie. Ja go zniszczyłem. Przepraszam, przepraszam, to było silniejsze ode mnie. Zniszczyłem go. Okej, musiałem się przyznać na początku odcinka, że to zrobiłem. Oprócz tego oczywiście było jakieś trollowanko. A przy okazji kiedyś na pewno mieliście problem, że macie na przykład na koncie pieniądze i chcecie to wymienić na PayPala, albo na kryptowaluty, albo na PaySafeCarda, wiecie, w różne strony. Rozumiecie, o co mi chodzi. Dlatego, żeby wam pomóc, otworzyłem serwer z bardzo niskimi prowizjami, gdzie będziecie mogli sobie szybko i legitnie takie rzeczy wymienić. Link do niego znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu, a dla trzech pierwszych osób, które coś u nas wymienią, macie niższą prowizję. Chyba warto. A nie przedłużam, zapraszam do odcinka. Nie będę ukrywać, jestem już tak wymęczony tym nagrywaniem. Nie mogłem wbić od jakiejś godziny na żaden serwer i niczego nagrać. Takie są realne nagrywania z cheatami, że tak się po prostu czasem dzieje. Ale ja się nie poddaję, nie? Nie gadasz z osobą, która się poddaje, byczku. Więc jeśli myślisz, że jeśli liczysz na mój upadek, jeśli liczysz na mój upadek, wyjdź z tego filmiku, bo to się nie stanie. Kolejni z customowym kurwa miastem. Ej! Mam problem, mam problem. Głośniej mów.
No jaki?
Jestem rudy.
To nie wiem, o co
Pomożesz mi zmienić włosy? No. No ten skurwel ucieka. Czy on myśli, że jak nie kliknę shifta, to go nie dogonię? O ty kurewko, nie uciekniesz przed Grahamem. <laughs> Byczku, nie uciekaj, nie stresuj się, nic ci nie zrobię.
Chodzi, pojeździsz za mną.
Co? No musisz mi pomóc.
Nie denerwuję się, nie muszę ci pomóc.
Musisz mi pomóc.
Nie muszę ci.
Musisz pomóc, bo nie pojedziesz już dalej, jeśli nie pomożesz mi. No i teraz już nie pojedziesz na pewno dalej.
Albo ci auto rozjebie po prostu.
Tak? Zróbmy test, kto komu szybciej rozjebie auto. Dawaj. Chyba wygrałem.
Nie wygrałeś, nie zniszczyłeś auta wcale.
No dobra, to już do twojej interpretacji. Miłego dnia życzę i lepszych umiejętności driverskich. Ciekawe, czy się pójdzie rozpierdolić. Jestem bardzo tego ciekawy. Nie ma go na poczekalni, okej. O wow, co za piękna kobieta. Hej, laseczka, chodź tu.
Wybije.
O kurwa. Pomyliło mi się. Przepraszam. Myślisz, że jeśli wjadę z dużą prędkością na tamtą ośkę, to coś się stanie? To jest kurwa, jakim cudem jest na dole? O nie, są schody. Spróbuję się ukryć jakoś. <clears throat> Ja się chyba zgubiłem.
Co ty?
Nie, żartuję, śledziłem panią do domu.
Pojebało cię?
A to jest twój dom?
No.
A, przepraszam, to wychodzę.
No mordo ballasy, to jak kurwa wjeżdżasz, to cię rozpierdalają się, ciesz, że ja tu jestem.
O, a ty nie jesteś z balasów.
To jestem z ballasów.
O kurwa, to przepraszam cię. O, to jest balas. To jest twoje auto?
Moje auto, co?
A, bo chciałem ci powiedzieć, że nie chciałem go ukraść, ponieważ nigdy bym tego nie zrobił.
Panu coś potrzeba?
<clears throat> No, pracuję tu.
Elo byku, co ty tu robisz?
Elo. Pracuję chyba.
Pracujesz?
Nie no, chcę pracować.
No to dawaj się zatrudnij.
No dobra, a zatrudnicie mnie?
No, zatrudnimy, zatrudnimy. Szefu, bo on chce się zatrudnić.
Dzień dobry, jestem Marcin.
Zatrudnij go, zatrudnij go, my, my z nim porobimy kursy.
Co to jest?
Taki jeden, taki gangster.
Zatrudnij mnie? Gadaj.
Jest.
Jesteś na aplikacji, czy nie? E.
<laughs> Jestem w chuj na aplikacji.
Łysy. Jesteś?
<laughs> Nie.
To czekaj, weź mi wyślij kropkę, to ja ci wyślę plakietkę.
Chuj w tą plakietkę. Ej, mogę coś przetestować? Na szybko daj mi wysiąść z auta.
Dobra, dobra. Tylko uważaj na siebie, uważaj na siebie.
Wybierz jedną z dwóch rzeczy. Super czy beast?
No super, super, niech będzie.
Dobra.
Chyba Spider-Man jesteś.
No nie, no bo ja ćwiczyłem nogi na siłowni, wiesz?
Aha.
Teraz jeszcze wyżej skoczę. O kurwa, co to jest? <laughs> Co to kurwa jest? Nie, nie chodziło o coś takiego.
<laughs> Mechanikiem jesteś?
Ale wiesz, jestem też mechanikiem. No mógłbym ci po poprawić to auto, poczekaj. Okej, tutaj tak, silnik wymieniamy.
Jezus Maria, jakie szybkie! Co ty zrobiłeś z tym autem, człowieku?
No szybsze, ulepszyłem je.
Ale bestia, ale bestia! Jezus Maria, jaka bestia, ja ją zatrzymuję, ją nie oddaję.
Chodź, mamy sprawę.
Do domu.
Bo tu kolega ulepszył tak autko, że tu może być stałym mechanikiem tutaj na firmie.
No bo jestem mechanikiem z fachu, mogę tam pomóc każde autko tak wam ulepszyć.
Zobacz sobie, przejedź się, przejedź się tym autem.
Lepiej przejedź się autkiem.
Uuu, jak szybko jedzie szef.
Jezus Maria, o Jezus Maria, widać, że prawa jazdy nie ma.
To jakiś awansik? Coś tego?
Weź mu hamulce dodaj, chujowe.
O co chujowe, czekaj. Oj, sorka.
Dobra, czy ty jesteś chora?
Jestem mężczyzną.
No chyba jednak chora.
Przeproś mnie.
Nie, musisz, musisz po mnie przyjechać, no bo mi furę zniszczyłeś.
I mam pytanie, jak zarobić na takie auto?
Eee, musisz kraść, musisz kraść.
Okej, a mogę z wami polatać? Wy jesteście tacy cool.
Ale my cię nie chcemy.
Jak to mnie nie chcecie w drużynie?
Ja cię nie chcę w duszy.
Getto, chodź getto. Wypadł wieśniaku, bo zaraz walę ci
A co się stanie?
Dobra.
Wypad.
A dlaczego od razu mnie
Eee,
Wypad.
wy, wyobrażacie?
Wypad.
eee, raz.
Ja wysiadam z fury, raz.
Dobra, dobra, wysiadam, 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 wysiadam. Już.
No i teraz sobie odchodzisz.
Okej, odchodzę.
Przed getto, popituj mnie.
No okej, no i od...
Tutaj, tutaj, no popituj do...
A nie, przy,
No dobra,
Walę ci się zaraz
my, my, mylą mi się
ściekać.
czubę.
przyciski, już, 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 już.
Odchodź.
To jest tak piękne auto, ja tylko chciałem zapytać, jak pan na nie zarobił?
A, no w naszym aucie siedzi frajer głupi.
Czemu mnie pan tak wyzywa?
Wypad z auta, wypad z auta.
Wypadł z auta, wypadł z
Dobra, już.
Wysiadasz, to wieśniaku.
auta. Good boy, good boy.
Czemu mnie tak wyzywacie?
No pysk, idzie stąd śmieciu.
Dobra, od...
Zniszczyłeś auto kolejny raz, nie wiem.
To nie jest takie poważne, to nie jest takie poważne.
Ale pyska zamknij, pyska zamknij.
Eee...
Ktoś inny, ktoś inny.
Ale mi się wydaje, że to jakoś...
A mi się też jak zamkniesz ryja, to będzie cicho.
Okej, okej.
Nie będzie lepszy.
To kurwa Graham jest.
Możesz nie psuć mi przykrywki? Kole z kolegami chcę się pobawić. Norbi, Norbi, e, miłego lotu w powietrze.
O, ty frajerze głupi.
Ajajaj. Norbi, co się dzieje? Przecież jestem śmieciem. Norbi! Norbi, autem się nie lata! Norbi, pomóc ci? Widzowie, dostałem info, że na Sunset R P między dziewiętnastą a dwudziestą jest ślub. Chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego tutaj jestem.
Zero dwa.
Oh fuck! This is Crips?
Y, No.
You're gangster?
No.
To czemu masz tą bandanę?
Why?
Ej, słyszałeś o czymś takim, że będzie tutaj ślub?
Jaki ślub?
A, czyli nic nie słyszałeś o ślubie?
W jakim ślubie?
No, słyszałem, że będzie ślub.
No, bo będę brał.
Z kim? Z jakim chłopakiem?
Z panią, panią Vanessą.
Naprawdę to ty?
Tak, to ja.
Ale serio?
<laughs> W stu procentach.
O kurde, to szacuneczek tutaj się należy. Ja chcę się zjawić bardzo na ten ślub i wam pogratulować. Gdzie się odbędzie ten ślub i kiedy w ogóle?
Człowieku, podjeżdżasz takim Passatem, to ci mówię, jak się podrywa, nie? Jak stoi jakaś dupa, to podjeżdża.
No.
Mówisz tak, siema maleńka, patrz czym po ciebie podjechałem.
No ona nie ucieknie wtedy?
I ona na ciebie leci wtedy, nie?
Dobra, spróbuję tak zrobić.
A jak będzie uciekała, to znaczy, że zajęta. Masz, masz.
O, to ona? Dobra, ale jak do niej zagadać?
Podchodzisz i mówisz do takiej, hej piękna, chcesz się pobawić ze mną zabawkami? Może pójść na spacer.
Ty wiesz, że to słychać, jak tam szepczesz?
Nie czuję.
Kurwa! Słychać to! <clears throat> Hej maleńka, wyglądasz jak... Oj, sekundka. Hej maleńka, wyglądasz jak niekompletny rosół. Wiesz dlaczego?
Chyba nie chcę wiedzieć dlaczego.
Jak to nie? To jest ciekawa zagadka.
No, no nie, dzięki.
Nie chcesz... Kurwa.
Nie.
O, dalej nie wiem co powiedzieć, bo mnie kolega nie nauczył.
Szybko wam poszło.
Powinieneś poćwiczyć skille prowadzenia. Żyjesz? Eee... Co jest, kurwa?
Znowu się spotykamy.
Co?
Ty, no znowu się spot... A nie, to co, co ty kurwa robisz, człowieku?
Nie, nie spotkaliśmy się.
No żeś mi się w furę kurwa wjebał, co ty kurwa myślisz?
Łapy, łapy.
Łap.
No nie, my nie, ale z twoim koleżką się kurwa spotkaliśmy.
Au!
Się na, tyle się na razie kurwa człowieku módl, żebyś ty w wodzie nie skończył za chwilę.
No to widzisz, teraz masz przez niego problem.
Módl, żeby twoje auto pojechało, nie?
Ty, ty tylko kurwa on jeszcze...
O, hej, widzimy się znów. Oddajcie mi to auto w trzy sekundy albo będzie gorzej.
No, czekam.
Tak? Czyli chcesz się po prostu stracić, nie? Na zawsze.
Tak.
No to właśnie je tracisz.
Łapy.
Już poddaję się. Ej, nie mogę podnieść. A, już mogę podnieść. Proszę. <laughs> Tak, tak do poddanego strzelać? Chłopaki, no.
No zajebałeś mi furę właśnie.
Jak to ja? Przecież ja tutaj cały czas jestem.
Dobra, ja to idę spać. Chyba.
Co kurwa idziesz spać? Nie, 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 nie idziesz spać. Ej, jeszcze ja, chłopaki.
Chodź, Minion, chodź.
Wsiadaj, wsiadaj, minionek.
Siadaj, mordzia.
Już.
Jak tam życie?
Bardzo dobrze się układam.
Myśmy...
Wysiadam, kurwa.
Jakoś.
Jestem dobrym driverem. Gdzie jedziemy?
Dawaj, Minion. Y, musimy jechać na odholownik jakiś.
Co zaznacz?
Słuchajcie, to lepsze.
Jeszcze driver jesteś, nie znasz Los Santos?
Nie znam, ale znam ulepszenie aut.
Ulepimy dziś bałwana.
Tam, o, tak myślałem, tak myślałem. <laughs>
Ała!
Jedziemy na odholownik.
Dobrze, tato.
<laughs>
O kurwa!
Ojo.
Tego typu. Sorka, chłopaki.
Jedziemy, jedziemy kraść księżyc?
Pewnie, że tak.
No i zajebiście.
Zaznacz mi księżyc, polecimy.
Już ci zaznaczę księżyc. Ej, słuchaj stary, na, na Kajo, na Kajo ponoć jest ślub.
Jest na, na zachodzie.
O, serio?
Dasz radę dolecieć na Kajo, no?
Ta.
Pewnie, że tak, byczku.
Dolecieć?
To poczekaj sekundkę, muszę zamontować <laughs> ulepszenia pewnie.
Ale jak wolisz, stary, podpowiem.
Jak jest po angielsku helikopter?
Helikopter.
Helikopter.
<laughs> No tak, jest taka kategoria rzeczywiście. O, mamy.
O!
O!
Zapraszam.
Jesteś gucikiem, minionek.
Dzięki. Co jest? Są ludzie. O kurna. Kulu, nie uczyłem się niestety latać, więc może być różnie. Chyba jest jednak ten ślub widzowy.
Chyba siłkę robisz, minionek.
Kurwa. Poczekajcie sekundę.
Dasz radę.
Dobry dzień.
Uuu, nice.
Ale to jakiś minionek jest.
Minionek. Hej, jest minionek.
No to chciałbym ci pogratulować matki, nie?
Nie, dziękuję, ja, ja podziękuję.
Witam serdecznie, czy ja słyszałem, że nie ma w...
Czemu nie ma kurwa?
Byłem
Słuchaj, Michael, potrzebujemy cokolwiek mocnego.
Mocnego? To poczekajcie, zaraz się garnę.
Macie jakiś f***ny?
Jezu, kto chciał, kto, kto chciał...
Ole się napierdoliłem. Nie wierzę, że trwałem do momentu, w którym przeżyłem ślub na Sunset R P. Ej, <laughs> jaki dance fajny! Jak fajnie tańczysz! Ej, ja się chciałem tylko z tobą pożegnać, bo chyba zaraz wylecę. Tak. Tak. Ja się chciałem pożegnać, miło było poznać.
Jednak lecisz?
Tak, lecę, w sensie jeszcze zaraz będzie fajnie, ale chyba wylecę zaraz.
Trzymaj się, Mimo.
Trzymajcie się.
Miło.
Miło było.